Dorzucić ci normalnie na piątkę.
To jest to samo jak stary opowiada, jak za młodości łamał cegłę palcami.
A czemu ty mi tu koronę puściłeś?
No to jest Multiliga.
Dużo, dużo śmiesznych rzeczy jest, ale nie będziemy tego upubliczniać. Niech to zostanie.
Niekoniecznie. Kto dzisiaj strzeli bramkę dla nas?
Karol Podliński.
Właśnie nie przy aktorze.
On nie umie.
Tomasz, Głogów leży blisko województwa lubuskiego, ale w Dolnośląskim. Jak oba te województwa ocenisz z perspektywy kierowcy przez szybę, bo dużo obserwujemy terenów różnych.
No teraz jest bardzo ładnie, lubię takie trasy.
A jesteśmy w Lubuskiem?
Jeszcze lubuskie, a za chwilę będziemy w województwie dolnośląskim.
No i co, chciałbyś tutaj zamieszkać, czy nie? Czy jednak lubelskie?
Lubelski smakuj życie.
Wjechaliśmy do Głogowa. No, widać, że tu kiedyś były Niemcy. Jestem w Głogowie, jest ładnie, po niemiecko, bardzo architektura spoko, zadbane miasto, Oderka płynie obok nas. No i gramy tutaj w piłkę nożną. A słyszałem, że Gonzi ma restaurację w Głogowie swoją też.
Nie wygląda to na restaurację? Gąski, gąski.
Coś tutaj otworzył. No ciekawe, co on tu może mieć. Gąski, gąski, cennik. Dzieci bawią się za darmo.
Bawialnia.
Bawialnia! No dobra.
A słuchaj, ja...
On ma dzieci, to pasuje, nie?
Tak, ale nie wiem, czy go sprzedam, ale kiedyś mi wspominał, że chciałby otworzyć podobne miejsce.
Tu już wiemy jak jest, bo górnik jest tam obcy. Zjemy coś lokalnego może. Cały ten kompleks, gdzie jest stadion, to coś więcej niż tylko boisko piłkarskie. W tle mamy basen, aquapark, zjeżdżalnię w barwach Chrobrego, jest siatkówka plażowa. No i jest dosyć nietypowa trybuna. Tutaj mamy dwa boiska boczne z naturalną nawierzchnią i sztuczną. Jest trybunka niewielka na takim nasypie ziemi i na tym samym nasypie z drugiej strony jest już stadion, oficjalna trybuna. Mamy tutaj wielką piłkę, Tango 12, oficjalna piłka Euro 2012, które było w naszym kraju. A pierwsza piłka Tango to jest 12. Pierwsza była na mundialu chyba 7-8 Argentyna. A sam budynek klubowy nie jest wielki, ale jest nowoczesny, jest odświeżony. Wejdźmy do środka. Siłownia nowoczesna, znaczy nowoczesna, świeża. Pachnie tu już nowością.
Klimatycznie. Tu ogródek, który można też pewnie na jakimś telewizorku obejrzeć mecz, coś zjeść i wypić. No w Głogowie często motyw tego tygryska z Kubusia Puchatka jest wykorzystywany. Kibice kiedyś zrobili oprawę. To jest z tym motywem. Gdzieś widziałem, jest tutaj. Pan wygląda na gościa, który był w klubie, kiedy był też trener Mamrot.
Byłem wcześniej nawet.
Wcześniej jeszcze.
Tak.
A jak wspomnienia?
Super facet.
Jeśli chodzi o właśnie współpracę i tak dalej.
Bardzo dobry trener.
Tak? A jakaś taka anegdotka, może coś ciekawego, śmiesznego z udziałem trenera?
Dużo śmiesznych rzeczy jest, ale nie będziemy tego upubliczniać.
Niekoniecznie.
Zostanie.
Co jest opalony? Kolczyk impreza to jest Diana.
Nie opalony to natura. Dzięki Ronaldo.
Kto?
Ale trener był kiedyś piękny i młody.
Dalej jestem piękny.
O, no to właśnie, no to jest to, nie?
Dobre. Miło widzieć trenera. Super.
My Konstans jesteśmy.
Ej, ale było zawsze lepsze boisko, to zawsze. No jest też spoko, ale u nas lepsze w tym momencie.
Tam ci samobuja strzelili. Pamiętasz?
Kurde, nie, to kiedy to było?
Nie pamiętasz tamtego meczu?
Kiedy, 2 lata temu, czy kiedy to było?
Tak, jak robiliśmy awans z Ekstraklasy tamten sezon.
Ojej, ale to No.
1-1. Stromecki, samobójcza bramka, a potem Szpiona.
Było coś. No. Było tych meczów, że już nie pamiętam.
Był chyba Szósta kolejka, piąty mecz Szpiony i piąta bramka. Wtedy.
Serek miał czerwo, nie mógł nas rozgrzewać?
Chyba tak, bardzo możliwe.
W sektorze gości kiedyś tu miałeś okazję być?
Raz.
To jest tam na rogu, nie?
Tam?
Nie, tam jest młyn. Tu. To jest, no.
Ale grałeś wtedy w tamtym meczu, nie?
<laughs> Niewiele pamiętasz z wyjazdu chyba.
Daleka droga.
Uwaga, bo nagrywają.
Śmiało, śmiało, bez głosu. Zawsze tak mówię. A potem puszczam.
Zawsze musimy uważać, co mówimy.
Wrzucimy to na war, potem sprawdzimy, nie?
W naszym polu karnym nie wołamy do monitora.
Nie, absolutnie. Żadnym dzisiaj nie ma w ogóle.
Cel uzyskany, nie? Cel uzyskany, ale trzeba wygrać.
I Maciek! Narożny! Maciek biegnie i do kornerka wrzuca, nie?
Ty, ale nie gadaj, poczekaj.
A był taki słynny bramkarz, to wolniaki strzelował. Był, taki stary
Chilavert z Paragwaju.
Chilavert.
Słuchaj, ale poczekaj. Teraz na serio mówię.
Ale Bucik z Leverkusen też wali
Teraz na serio wali i kartę. Poczekaj. Mamy auta, gdzie jest Głogów, napis.
Rzucasz?
I mam taką lagę, no wrzucam łapą, jestem to. I jestem w stanie na przykład tam, tak jak jest Głogów czy Bet, no, dorzucić ci normalnie na piątkę.
To jest to samo jak stary opowiada, jak za młodości łamał cegłę palcami.
Kiedyś to było, nie?
Kiedyś to było, nie?
Wy to nic.
Gosnow obudził się. On podobnie łamał te betonowe te takie druty, nie? Rękoma potrafił zgiąć, złamać.
Normalnie.
Jak łapał, to potrafił bramki dotknąć, bramka się łamała za młodego.
Palcami puszkę zgniecie, nie?
Tak.
Kuba, a ty się chyba znasz z trenerem tutaj Chrobrego, trenerem Gołębiewskim.
Tak.
Gdzie się przecięliście? W Legii pewnie, tak?
W Legii, tak, w rezerwach byliśmy razem.
Ja na kulisach poprzednich tych u nas pytałem trenera o ciebie, pochwalił cię, a co ty powiesz o trenerze?
Dobry trener, bardzo dobry trener.
Świętowaliśmy awans z Radomiakiem do Ekstraklasy.
I tak od tamtej pory masz taki telefon?
Tak.
Historii tego telefonu i tak byś nie zrozumiał.
Jeszcze ten wąs.
Nie zrozumiałbym.
Historii tego telefonu i tak byś nie zrozumiał.
Przybliżenia.
Na kadrę.
Kiedy jest?
Kadrę.
Kiedy jest?
10, 17 czerwca.
Ale to gdzieś w Hiszpanii czy coś? Czy
Słowenia. Jakiego wezmę? Wróci do swojego kraju. Nie? Gdzie on jest?
Gdzieś się kręci.
On zawsze ostatni schodzi z boiska. O. Nie widzę go teraz. A, tam idzie.
A czemu ty mi tu koronę puściłeś?
No to jest multiliga.
Gdzie jest płosz?
To włącz sobie, wybierz sobie no.
Śledzicie wynik Śląska, bo wy tam macie w sumie to troszkę sentymentu zostawionego we Wrocławiu.
Zostawię to bez komentarza. Śląsk przegrywa 3-1.
Ale jest chyba dalej w Ekstraklasie, bo W Krakowie wynik im pasuje, nie?
Na ten moment jest, no.
Oni wygląda cały czas w formie, chyba dziadki normalnie cały czas mają, nie?
Troszeczkę albo wolniaczki na pewno.
Siłownia, biega trener.
No ja widzę, że dba o siebie. Super.
Leciał, powiem ci, fajna gra. Nie, tylko wiesz, przyszedł bez okresu 3 miesiące nie grał i się rozsypał w środku
To tak jak ja. Tylko ja z okresem.
Podpiszesz mi się?
A nie masz drugiego takiego?
Zrobię ci ksero.
Ksero. No. Mam teraz pokój swój z takimi z pamiątkami, tak, rewelacja.
Panowie, 10 minut do wyjścia!
Tą rozgrzewkę po prostu potraktujmy najprościej to wytłumaczyć, zawsze to mówię, jak bak auta, nie? Czyli zatankujemy do pełna paliwo i nie wiem, jak wyjdziesz na rozgrzewkę, no to jak na tej rozgrzewce dużo wybiegasz, no to niestety tego paliwa może już pod koniec nie starczyć. Z takich ciekawostek to jak przecież Guardiola przychodził do Bayernu, Monachium, to tam mocno ściął ich rozgrzewkę, bo tam biegowo.
Za dużo tego mieli, tak?
Tak, tak.
Ja nie wiem, dlaczego miało być tak.
Fajnie, że jakbyśmy to dzisiaj jeszcze spieli klamrą i wygrali.
Przyjemny byłby powrót i nastroje przed Wisłą, nie?
To na pewno. To na pewno.
A powiedz mi, Serek, ty dalej grasz piłkę też, nie?
Tak, gram, bawię się tym. To nie jest gra.
Jak wam idzie?
Grają to chłopaki to. No tak średnio, raz wygrywamy, raz przegrywamy. Chociaż mieliśmy ostatnio dobrą pasę. Chyba tam z 6 meczów wygraliśmy pod rząd. Ale ostatnio dwie porażki zanotowaliśmy pod rząd.
To jak ktoś będzie chciał zobaczyć cię jeszcze w bramce, to gdzie musi pojechać na mecz?
LKS Biskupice.
Biskupice.
Potężny klub.
Zastanawia mnie pana napis na koszulce.
A to syn mi sam na urodziny zrobił.
A pan jest górnikiem?
Jestem.
Aha, gdzie KGHM czy?
No, Rudna.
Rudna. To jest KGHM, tak?
To?
Czyli miedź.
Tak.
Wy to jesteście goście.
My to jesteśmy goście. 18, 19 razy kibicowanie.
Komplet macie, tak? Wyjazdowy. No ja nie mam niestety.
Dobra, słuchajcie, bo jest mało czasu, to powoli będziemy startować. A nasz KKN ma w tym roku dziesięciolecie i właśnie będą prezentować swój nowy...
Nowa flaga?
Nowa flaga, tak jest.
Klub kibiców niepełnosprawnych. Mam takie pytanie, bo jestem z Łęcznej i mamy trenera, którego wy wcześniej mieliście, Ireneusza Mamrota. Jak wspominacie?
Bardzo dobry trener.
Bardzo
super.
Był u was kupę czasu, nie?
7 lat.
7 lat. Wtedy walczyliście, wtedy awansowaliście chyba, tak?
Drugiej ligi. Z trzeciej ligi do drugiej, z drugiej do pierwszej.
Dwa awanse zrobił wam.
Super.
Kozak tak samo.
Kozak, no jak u nas grał, to naprawdę Chrobry stał bardzo dobrze.
Dużo, dużo zrobili.
Wiem też, że Chrobry to piłka ręczna i całkiem niezła piłka ręczna. Dużo kibiców chodzi na mecze ręcznej?
No, ostatnio był na meczu cała hala.
A twoim ulubionym zawodnikiem w Chrobrym kto jest?
To jest.
To jest najlepszy u was.
Machaj.
Machaj?
Machaj.
To jest pomocnik.
No, No podrywane coś tam ma.
dzisiaj nie zagra?
Serce w Głogowie zawsze bije, bo też byłem zawodnikiem Chrobrego Głogów. Jechaliśmy później do Grecji Od 89 do 94.
których latach? Jeśli chodzi o trenera Mamrota, jak wspominacie tutaj?
Bardzo dobrze.
Dwa awanse zrobił.
Zrobił robotę swoją i myślę, że nikt nie może powiedzieć nic złego na tego trenera.
Czyli
jesteśmy aż z Bolesławca, także...
Przyjeżdżacie na mecze, tak?
Przyjeżdżamy jakiś czas. No.
A Bolesławiec to chyba Zagłębie Lubin też, jak się nie mylę. Tam są kibice Zagłębia też?
I tu, i tu.
Aha, i Zagłębie...
Ale przewaga jest właśnie chyba w Zagłębiu.
Bo jest bliżej na przykład.
Dobra.
Podoba nam się bardzo tutaj atmosfera i w ogóle. I to jest właśnie powód.
A w Bolesławcu jaki jest klub?
BKS.
BKS, ale to jest chyba czwarta liga.
BKS?
To jest pierwszy mecz.
Czwarta liga. Pierwszy mecz?
No, pierwszy mecz.
Jak się na razie podoba, jest ok? No to...
Super.
To dobrze czy źle?
Ostatnio przegraliśmy na tych jak było ostatnio.
Tak, pamiętam.
Ja biorę
Dziesięciolecie na sobotni mecz jest świetną.
Kto dzisiaj strzeli bramkę dla nas?
Karol Podliński w końcu.
Czekamy.
Brawo, jedź, jedź! Dobrze, tu super pas! Pierwszy faul! Pierwszy faul! Wcześniej, jeden kontakt mniej, dobra, okej. Jeszcze raz, cierpliwie, bo nie ma jak. Cierpliwie, Kiki. Musicie zmienić stronę, przegonić ich. Dobra, dobra, spokojnie, za dużo gadacie, ej!
Bramkarz Chrobrego ma bardzo górnicze nazwisko.
Jestem. Obrońcy. Odliczę ostatnie 10. Mamy, zobaczcie, kto i numer. Sprawdzone jest. Nawet. No nie, nie było nierozważne. Stój, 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 stój.
Co na plus w tej połowie?
Zaangażowanie na pewno. Gra w defensywie myślę też. Brakuje trochę dokładniejszych podań do przodu. Ze środka pola przede wszystkim.
To ty jesteś tym młodym dziennikarzem, co robi fajne wywiady. Cześć.
Dzień dobry.
Jak się nazywa twój kanał i gdzie można to obejrzeć?
Grałem w piłkę na YouTubie.
Na YouTubie? I na Twitterze chyba też widziałem jesteś.
Tak. Na Instagramie i na Facebooku.
Dobra, co ostatnio robiłeś? Jaki filmik wrzuciłeś?
Wywiady szczególnie, na przykład ostatni to z Marcinem Burchardem.
A z Górnika kiedyś chyba z Maćkiem rozmawiałeś?
Rozmawiałem tak, z Leandro jeszcze, z Midzierskim i Gostomskim.
Dzisiejszym gościem jest piłkarz Górnika Łęczna, Leandro Messias dos Santos. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Antek, bardzo miło dzisiaj z wami mogę porozmawiać. Z tobą.
Trzy osoby. Dlaczego w ogóle jesteś dzisiaj na meczu? Jesteś z Głogowa, czy jak to się stało?
Ze Spodka pod Warszawą. Zostałem tak naprawdę zaproszony przez trenera.
Panie sędzio, rekord żonglerek jaki?
Jeden.
Jeden?
Pomarańczowa.
Przy każdym kontakcie u ciebie taka by była.
To jest to kamera taktyczna na każdym meczu?
Nie, to chyba bramkarze, wiesz? Lepiej stąd widać wszystko.
I potem co, analiza po meczu, tak? Ustawienie i tak dalej?
Tak.
Twój zawodnik! Twój zawodnik przyjmuje piłkę sam!
Tutaj lepiej grają w piłkę za płotem? Lepiej się ogląda?
Dobrze, dobrze.
Jest poziom?
Jest poziom. Ale czy lepiej to nie.
A co, musisz tyłem siedzieć, tak? Do boiska?
Ręka naturalnie do głowy gra. Sprawdzamy. Za co? Za symulację? Panowie, ale trochę mało. Nie no panowie, no był kontakt, ja wam twierdząco będę odpowiadał.
Kontakt to jest.
Nie, no będę odpowiadał wam twierdząco. Sprawdzają. Ale miłość wam
Właśnie nie przy aktorze.
On nie umie. On nie umie przy aktorze. Jak był kontakt, to
nie, no mało. Mało, no sprawdzimy. Za mało, za mało.
Czekajcie, spokojnie, Miłosz. 2 na 1 macie. Tak jest.
Teraz co? A tam? Podobna sytuacja. Albo dobra decyzja, albo dwa karty. Zamykam. Gramy dalej, nic nie było.
Macie trudno, Turi! Gdzie idzie? Droga Miłosz, nie kombinuj! Miłosz, proste branie, to miałeś... Okej, proste przyjęcie. Turi! Karol, do końca w strefie!
Maciej, grzej się, wchodzisz, Maciej.
Tak, jest spokojnie, sobie ten. Graj, graj, później ci powiem. Kurwa, nie idź na lewą stronę, tam jest dla ciebie.
Na murawie pojawił się z numerem 11 Dawid Kacz.
Możemy na rękę? Dobra, dwie. Damian! Dwie uszykuj, dwie. Aha, daj mi to. Ja pokażę.
Trzymaj! Brawo, Turi! Macie przepis, to dopasowujecie do sytuacji.
Chodź, ale dobrze, wypiąskowałeś, jest okej.
Dzięki. I do zobaczenia.
Widzimy się.
Irek ktoś płacze normalnie z wrażenia.
Naprawdę?
Przecież. Po tylu latach ponownie.
To jest ważne, że mogli zagrać w meczu o punkty i...
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Dobra, jeszcze.